Hej, Overwatch świętuje pierwszą rocznicę, a my lecimy z zaległymi newsami. Pamiętacie Grim Dawn? Czy jak to się zwykło mówić, mroczną wersję Diablo? Producenci tego tytułu pochwalili się, że sprzedali już milion egzemplarzy. Podobno nieźle radzi sobie także dodatek Crucible, który nabyło 200 tysięcy osób. Na oficjalnej stronie internetowej gry oraz w paru innych miejscach działa teraz promocja cenowa. Znamy datę premiery Divinity Original Sin 2, czyli nowego RPG od studia Larian, który ponownie został sfinansowany na Kickstarterze. W świat intryg i questów zagłębimy się 14 września tego roku. Osoby, które śledzą grę we wczesnym dostępie, informujemy, że opublikowano obszerny patch z nowym regionem i innymi elementami. Shadow Tactics Blades of the Shogun, czyli gra w stylu serii Commandos opowiadająca o samurajach i ninjach, niedługo wyjdzie na konsolach. Firma Kalypso planuje wypuścić tytuł na PlayStation 4 i Xbox One 28 lipca tego roku. Wtedy też pojawi się wersja demonstracyjna gry zawierająca pierwszą mapę. W grze kierujemy grupą wojowników, z których każdy ma różnorakie umiejętności.
Hour. This is Roger Rott, and you're listening to Dead Radio.
Maximum Games zamierza wydać nową strzelankę z zombie, jest nią Dead Alliance, znana wcześniej jako Moving Hazard. Dzięki wsparciu wydawcy deweloperzy gry będą mogli rozbudować jej trzewia i przygotować wersję na konsolę. W grze zobaczymy opcję gry w pojedynkę, a także wiele trybów multiplayer. Premiera ma nastąpić 29 sierpnia na PC-tach, PlayStation 4 i Xbox One.
A zombie feeding frenzy in the West with a chance of carnage in the East.
Firma CD Projekt Red wystartowała z otwartymi testami karcianki Gwint. Produkcja jest dostępna na PC-tach oraz konsolach, czyli PlayStation 4 i Xbox One. Wraz z rozpoczęciem tej fazy życia produktu wprowadzono do niego sporo modyfikacji, w tym animowane wersje kart czy nowe talie startowe. Tymczasem CD Projekt Red zanotował świetne wyniki za pierwszy kwartał 2017 roku.
Mightiest weapon? What will be your most cunning?
I czas na wiadomość, która być może już do Was dotarła, a może i nie. Take-Two i Rockstar przesunęły datę premiery Red Dead Redemption 2. Kontynuacja westernowej serii gier akcji spadła na 2019 rok fiskalny, a więc pojawi się najwcześniej 1 kwietnia 2018 roku kalendarzowego. Autorzy tłumaczą, że chcą dopracować tytuł i zapewniają, że sam proces produkcji postępuje dobrze. Na tegorocznej imprezie Digital Dragons przyznano nagrody dla polskich gier, w tym także tytułów z kategorii Indie. Polską grą 2016 roku zostało Shadow Warrior 2, ale statuetkę za najlepszy projekt zgarnął Superhot. Nagradzane były także Bound, Oh Sir The Insult Simulator czy Wiedźmin 3 Krew i Wino. Specjalną nagrodę zdobył Maciej Miąsik, producent, który zaczynał przygodę od gry Electrobody, a ostatnio wrócił do pracy w małych zespołach z grą Beat Cup. Najlepsze tytuły indie to My Memory of Us, We The Revolution oraz Don't Escape 4 Days in the Wasteland.
A Microsoft wystartował z usługą Xbox Game Pass, abonamentem dającym dostęp do około setki gier.